Cześć, witam Was wszystkich gorąco i przede wszystkim graczy Heroes of Newerth, czyli Hona. Już dawno się tak nie cieszyłem, bym mógł po prostu Wam przekazać tą wiadomość, iż patch 3.0, czyli HoN w wersji trzeciej, jest już dostępny, można już pobrać patch. Co w tym patchu? Przede wszystkim, słuchajcie, tyle zmian, że nie jestem w stanie Wam w tym krótkim filmiku tego wszystkiego Wam podać. Jeżeli ktoś chce, na pewno znajdzie changelog, bądź podam go w opisie filmu. Przede wszystkim, słuchajcie, gry MOBA od tej chwili wchodzą na nowy poziom i przede wszystkim wysoki poziom, który ustala gra Heroes of Newerth przez S2 Game. Mianowicie przede wszystkim zostały wprowadzone w tej grze całkowicie nowe tekstury w wysokiej rozdzielczości. Towery są nowej jakości, każdy tower ma specjalne właściwości. Stare hero, które były od początku, bądź też wprowadzane na bieżąco, uzyskały nowe grafiki, nowe tekstury, nowe animacje bohaterów, nowe animacje mapy. Słuchajcie, jeszcze możecie przede wszystkim system reportowania zobaczyć podczas gry. Co mamy jeszcze? Bardziej rozwinięty system przyjmowania ludzi, czyli Refer a Friend, rekrutowania nowych graczy do gry z nowymi, lepszymi nagrodami. No wszystko to jest oczywiście tutoriale, które są robione bezpośrednio przez deweloperów, więc ten tutorial nie będzie ogólnikowy. Tutoriale można z poziomu gry oglądać i każdy tutorial jest podzielony na konkretną dziedzinę, konkretny aspekt gry, czy to walka na linii, walka z ludźmi w lesie, junglowanie, atakowanie, gangowanie, wszystko to jest bardzo ładnie zrobione. Możemy oczywiście obserwować ulepszony silnik, który tak naprawdę na dzień dzisiejszy, słuchajcie, nie oszukujmy się, są tylko trzy gry, które się liczą. Jest to Dota, LOL i HoN. I tak naprawdę jakby nie to, że LOL ma tak wielką popularność, a Dota jest jakimś nowym wymysłem, to ja powiem szczerze, HoN by na pewno miał większą publikę, większą oglądalność, grywalność, ale dzięki temu ta gra jest troszkę hipsterska. A ja powiem szczerze, jestem dzisiaj bardzo, bardzo dumny, że gram w tą grę, a nie przykładowo w LoLa, ponieważ ta gra najwięcej jest w stanie nam zaoferować pod względem mechaniki, grafiki i grywalności. Te wszystkie informacje tutaj, które są Wam podane w tej chwili, to jest tylko namiastka tego, co możecie zobaczyć w samej grze. Więc ja Was dzisiaj bardzo serdecznie żegnam i ja po prostu lecę od razu grać. Wam też radzę sobie zagrać, a jeżeli ktoś chce w ogóle rozpocząć grę i przygodę z grą Heroes of Newerth, to zapraszam serdecznie do moich poradników na moim kanale YouTube. Żegnam i trzymajcie się, cześć!